No i, no i po kolejnych dwóch kilometrach ukazuje się piękny widok na stronę słowacką oczywiście, ale niesamowity, niesamowity widok. Szkoda, że jeszcze tutaj trochę tych drzew nie wycięli, bo <laughs> byłby jeszcze ładniejszy. Na stronę polską niestety na tej trasie dzisiejszej widoków za bardzo nie ma, a też szkoda. Ale są na stronę słowacką, które naprawdę rekompensują wszystko. Coś pięknego. Coś pięknego. No, a paręnaście metrów dalej jest, o, podczas tych pięknych widoków, jest taki właśnie znaczek. O, taki właśnie znaczek, czyli przyrodna rezerwacja, czyli rezerwat przyrody. I to z tego, co na mapie wyczytałem, jest to rezerwat przyrody, który nazywa się Beskid. No i wzdłuż tego rezerwatu właśnie, o, tego, który tutaj jest za mną, wzdłuż tego rezerwatu będę teraz szedł. O, ktoś tu widzę znalazł e, jeszcze pozostałości po, chyba po wojnie. O, jeżeli ktoś szuka jakichś elementów, to są jakieś łuski. Tu są elementy, o, jak ktoś lubi takie klimaty wojenne, to prawdopodobnie jest to coś wojennego. Koło rezerwatu Beskid. To jest słupek jeden siedemdziesiąt siedem. Jakby ktoś szukał, to zostawiam, leży sobie tutaj na tym słupku i idę dalej. Rezerwat jest po mojej prawej stronie. No, jestem, jestem już na Wysokim Groniu, czyli tutaj żegnam się z czerwonym szlakiem słowackim, granicznym. O, a tu już jest nasz szlak P T T-kowski. Właśnie Wysoki Groń jest piętnaście minut w tamtą stronę, ale to ja już się nie będę wybierał specjalnie jakoś bardzo. E, tu jest nasz o, szlak, którym dojdę, niebieski. On, jak przypominam, idzie z Rzeszowa, z Białej, kończy się w Grybowie. Ma ponad czterysta pięćdziesiąt kilometrów. Jest jednym z najdłuższych szlaków w Polsce. Chyba najdłuższy, no drugim chyba, albo trzecim, ale chyba drugim e, górskim takim, takim szlakiem. No a tutaj dalej to już sobie idą dalej granicą, można dojść aż do e, Przełęczy Bukowskiej.
E, tam ten szlak niebieski zakręca na Tarnicę, Halicz, no i potem na górę, znaczy na górę, w kierunku północnym, w kierunku Ustrzyk Dolnych, zakręca pod Przemyślem, Krasiczyn, później w okolice Dynowa i do Rzeszowa. Także można się stąd wybrać, a ja będę zmierzał w tamtym właśnie kierunku, gdzie stoi ten znak pod nazwą Granica Państwa. No i tam będę sobie już schodził do Łupkowa. Myślę, że powinienem do Łupkowa dojść jakieś, no, ponad dwie godziny. No, wchodzę na teren dawnej wsi. To jest ładna droga asfaltowa, którą zrobiło leśnictwo, ale to nie po to, żeby upamiętnić jakąś wieś, ale po to, żeby wieść z lasu trochę drewna. E, to jest ta droga, <laughs> którą idę. To jest miejscowość, kiedyś tutaj była. Nazywała się Zubeńsko. Dzisiaj już jej nie ma. Od wojny niestety bardzo wiele takich miejscowości zniknęło w ogóle z mapy. Pozostały same nazwy, e, ponieważ miejscowość zniknęła, ludność wysiedlono w ramach akcji Wisła, czyli walki z U P A, Ukraińską Powstańczą Armią. E, polskie kierownictwo partii komunistycznej podjęło taką decyzję, że ludność bojkowska, łemkowska, która mieszka na tych terenach, jest za bardzo spokrewniona etnicznie, językowo z Ukraińcami, chociaż Bojkowie i Łemkowie nie chcieli pomagać U P A, chyba że zostali zmuszeni. E, rzadko udzielali schronienia, bo chcieli żyć w spokoju, bo dopiero co minęła wojna, więc nikt nie chciał znowu tych samych przykrych spraw przechodzić na nowo. Ale niestety, tutaj kiedyś były domy, mieszkali ludzie, jakoś tam prowadzili sobie swoje życie, gospodarstwa. Teraz nie ma tu nic, została sama nazwa tych terenów. No i powoli zbliżam się już do Nowego Łupkowa. Bardziej do Łupkowa, no bo niebieski szlak, którym idę, idzie w kierunku Łupkowa. No a potem do Nowego Łupkowa. No i zakończę dzisiejszy marsz. No, wędrując sobie cały czas przez wieś Zubeńsko, e, która nie istnieje oczywiście, no bo idę sobie tak przez takie szczere pola. E, można natrafić o, przy drodze, bardzo świeżo zrobione. Widzę, że zaczęto dbać o takie turystyczne, ciekawe miejsca. Cmentarz wojenny z pierwszej wojny światowej, proszę Państwa. E, zobaczymy, co też takiego się tam e, za tym mostkiem dzieje.
Cmentarz wojenny z pierwszej wojny światowej. Duży brzozowy krzyż, na którym jest napisano, że w zbiorowych mogiłach spoczywają wspólnie żołnierze wrogich armii. I być może to dalej tam jest teren tego cmentarza wojennego z pierwszej wojny światowej. Nie jest on oznaczony żadnym numerem, e, dlatego ja nie mam go też na przykład w swoim wykazie, ale jest tutaj taki krzyż żeliwny, zapewne jak widzę, który sugeruje, że gdzieś tutaj w tych okolicach, o może nawet w tym miejscu, po którym idę, ten cmentarz jest albo był i tutaj się ci żołnierze pod ziemią wspólnie spotkali. Po raz pierwszy na polu bitwy, po raz drugi pod ziemią. Być może tutaj w tej okolicy leżą. Krzyż jest taki ciekawy, bo jest bardzo stary. Widać, że jest bardzo stary. Na takim betonowym postumencie. No ale jak widać, piękna okolica i żywego ducha nic. A kiedyś była tu wieś. Nazywała się Zubeńsko. Także takie po drodze ciekawostki po drodze do Nowego Łupkowa. No i tak w trakcie wędrowania można spotkać też takie rzeczy. Można spotkać też takie rzeczy, o, jak chata na końcu świata. Albo czyjś domek tutaj. Warszawa czterysta dwadzieścia kilometrów, biegun południowy piętnaście tysięcy. Także no, tak mniej więcej też można sobie tutaj mieszkać. A chata na końcu świata jest za chwilkę, więc zobaczymy piękny strumień, który sobie tutaj płynie. O, który sobie tutaj płynie. Z jednej strony, z drugiej strony. A, a to jest właśnie taki efekt. <laughs> O, można sobie zobaczyć właśnie, jakim sprzętem posługujemy się dzisiaj. <laughs> No, i idę dalej. No i w takich oto okolicznościach przyrody, wędrując sobie przez tereny tak zwane nigdzie, po prostu nie ma nic, w odległości kilku kilometrów nie ma żywej duszy. Dochodzi się do takiego ciekawego miejsca, jakim jest chata na skraju świata, albo schronisko koniec świata, różnie się na to mówi. O, jest taki dyżurny garnuszek do nabierania wody. Tutaj po wodę się chodzi samemu. Drewno do kominka, do pieca też łupie się samemu.
Bardzo miejsce polecane przeze mnie, jeżeli chodzi o miejsce, w których, w którym chce się po prostu zresetować. Tak totalnie zresetować, uciec od cywilizacji, z dala od wszelkich wygód, uciech, innych rzeczy związanych z cywilizacją. E, jeszcze do niedawna nie było tu prądu nawet, więc naprawdę była to taka chatka pod gwiazdami. Ale teraz chyba już jest. E, cóż, bardzo ciekawe miejsce. Polecam, polecam tym wszystkim, którzy rzeczywiście chcą sobie zresetować mózg, odpocząć z dala od wszelkich możliwych spraw, że tak powiem, prawie ziemskich. <laughs> Bo tu rzeczywiście jest miejsce, które warto polecić. Dojechać tutaj trudno, chyba że samochodem terenowym, ale i tak takim lepszym. No i cóż, no jak widać na załączonym obrazku, trzeba sobie wszystko zapewniać samemu. Jak widać z daleka, o tutaj jest nawet ubikacja z wielkim baniakiem wody, więc którą też trzeba pewnie sobie uzupełniać. E, tutaj tereny dookoła piękne, ale proszę posłuchać, nie ma tu niczego. Słychać świerszcze, słychać trochę może ptaki. Ostatnio trochę słychać budowę, ponieważ jest tutaj budowany ten słynny gazociąg. I w związku z tym, i w związku z tym jest tutaj tak, a nie inaczej. No i odnośnie resetu, odnośnie miejsc, które tutaj warto odwiedzić, to to na pewno jest chatka na końcu świata. Polecam wszystkim. Można sobie przyjechać pod namiot, można sobie przyjechać, zamieszkać tutaj w tej chatce, ale raczej pod namiot. Wszystko trzeba robić samemu i jest dobrze. Dobry. O, tak to wygląda właśnie z bliska. Taka chatka na końcu świata. Bardzo klimatyczne miejsce, rewelacyjne miejsce. A ja wracam na szlak, bo muszę iść do Łupkowa, więc wracam na szlak. Będę mogę wrócić na szlak, czy muszę wracać? Bo nie wiem.
No i ze względu na roboty, które tutaj są prowadzone przy gazociągu e, polsko-słowackim, trasa się troszeczkę szlaku zmieniła. Nie idzie już tak na wprost do góry, do Łupkowa na drogę, ale trzeba skręcić tutaj przez taką ścieżynkę, przejść przez cmentarz, który ja odwiedziłem już dzisiaj rano, ale widać, że tutaj zadbano o takie tymczasowe oznaczenie szlaku, bo widać zresztą, że e, no, budowa postępuje, więc no, nie ma szans raczej przejść przez teren budowy, jeżeli chodzi o turystów. Dlatego przechodzi się tutaj, tędy właśnie troszkę bokiem. O, obchodzi się ten teren budowy, no bo niestety, ale o, niestety, ale tutaj się nie przejdzie. Również podobnież, podobnież również tam. O, również nie bardzo. W związku z tym pozostaje tylko przejście tutaj taką boczną furtką przez cmentarz i cerkwisko, które już opisywałem rano, jak szedłem w stronę pasma granicznego. No i tu dzięki temu, że kierują nas znaki, więc obchodzi się ładnie bardzo całą tą budowę. O, idąc sobie wzdłuż płotu okalającego cmentarz, gdzie prowadzą nas znaki niebieskie. No i tymi znakami właśnie idzie się powoli, powoli wzdłuż cmentarza, później przez cmentarz takimi ścieżkami. No jakoś trzeba było to zrobić, bo niestety są sprawy ważniejsze. O, i tu się skręca w prawo. Wchodzi się na teren cmentarza, na którym już mówię, byłem, już nie będę pokazywał. No i potem wraca się na drogę do Nowego Łupkowa. No i po sześciu godzinach wędrówki jestem z powrotem w Nowym Łupkowie. Zmęczony, ale szczęśliwy z tego, że udało się pokonać dzisiejszą trasę, którą zresztą sam sobie wyznaczyłem, prawdę <laughs> mówiąc, ale Odwiedziłem to miejsce ponownie po wielu latach. No i muszę stwierdzić, że pewne takie kultowe miejsca pozostały, ale turystów jest niewielu z tego względu, że niestety no, baza turystyczna jest tutaj niewielka, a atrakcji też jest niewiele. E, można tu dojechać pociągiem z Rzeszowa, z Sanoka w sezonie pociąg na, na Słowację do miejscowości Medzilaborce kursujący, albo samochodem. No i potem pochodzić sobie po okolicznych szlakach, miejscach, które polecam, bo naprawdę warto. Kultowe miejsca tutaj do noclegów i do również wyżywienia częściowo. To jest przede wszystkim w Nowym Łupkowie, tutaj Kimadło Wampira koło stacji kolejowej, a dalej to już w Łupkowie, czyli miejscowości, której formalnie nie ma. Jest tylko stacja kolejowa, ale jest tak zwane Szwejkowo, albo inaczej radosne Szwejkowo. Szwejkowo. No i jest jeszcze chata na krańcu świata, ale to już dla zapaleńców ekologicznie nastawionych, bo e, wodę trzeba sobie załatwić, drewna narąbać. Także jest taki lekki survival, można powiedzieć. Ale jeżeli ktoś chce naprawdę zresetować mózg po ciężkim roku pracy, na przykład, dajmy na to, to polecam. Całkowite, kompletne wyciszenie na kompletnym odludziu. Samochodem tam za bardzo nie można dojechać, chyba że terenówką, ale bardzo dobrą terenówką. Także dziękuję serdecznie za dzisiejszy e, odcinek kolejny. Zmierzam powoli do auta i wracam z powrotem. Także dzisiaj zachodnie Bieszczady, Nowy Łupków i okolice, pasmo graniczne, szlak niebieski, czerwony słowacki i tak dalej, i tak dalej. Szczegóły będzie można zobaczyć na zdjęciach wkrótce albo na relacji na Facebooku, na YouTubie, Podkarpacie znane i nieznane. Eee, I też na Traseo, jeżeli ktoś używa tej aplikacji, bo warto naprawdę, to ja wrzucę tą trasę z dokładnym przebiegiem. Jeżeli ktoś będzie chciał kiedyś powtórzyć tą moją eskapadę, to zapraszam. Dokładny przebieg tej trasy i będzie na Traseo razem ze zdjęciami i konkretnymi miejscami. Także pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia.